Jestem. To mój mały brat. To ma. A to...
Ziobro kurwo jebana!
Jest ciepły, słoneczny dzień. Peppa, George, tata i dziadek siedzą w domu i oglądają transmisję z wyścigów samochodowych.
Maska w maskę zbliżają się do mety.
Czego tu jest taki hałas?
To jest fascynujące! Samochód numer 2!
To był niesamowity koniec wyścigu. Cieszę się, że mogłem coś takiego zobaczyć.
Osie. Jest taki piękny dzień. Pobawilibyście się w ogródku.
Dobrze, babciu świnko. Dobrze. W co mamy się bawić?
George chce bawić się w...
Już wiem. Zbudujemy.
O, tatusiu, naprawdę zbudujesz sobie...
Nie.
Wersja polska. SDT. Wystąpi.
Ale dziadek zbuduje. Co? Ale dziadek zbuduje. Dobrze, zrobię dla George'a.
To komórka dziadka świnki, a w niej mnóstwo różnych rzeczy.
Co my tutaj mamy? A, stary wózek.
Nie, dziadku, George nie jest już dzidziusiem.
Potrzebne nam są tylko kółka od tego wózka.
O!
Wszystko spierniczy.
To będzie maska świnki.
Dał nama.
A to może być jedzenie.
Obornik też.
Jaki jest twój ulubiony numer?
Ulubiony numer George'a to dwójka.
Oho, ten samochód będzie bardzo szybki.
Obija się. Do flaszki się rwie.
Nie może za szybko jeździć. George jest jeszcze mały.
Wszystko spierniczy.
Nie martw się, Peppo, samochód nie będzie miał silnika, tylko
W dupie was ma.
A przy muzyce, gdy przerwę masz, by czas umilić.
pedały. Jeszcze potrzebna będzie kierownica, a na końcu wyścigowe okulary i kask.
Trzep se i tańcz. Wszystko spierniczy.
To wyścigowy samochód George'a.
Przyszli Dany pies, Zoe zebra i Pedro konik.
Witam wszystkich. Podziwiajcie George'a.
O kurwa!
Będę się ścigał.
I ja. I ja. Ja też chcę się ścigać.
Nie. Martw się, Peppo. Możesz być...
A co robi?
Jeśli popsuje się samochód, zreperujesz go.
Wspaniale! <laughs> Mam nadzieję, że szybko się popsuje. <laughs>
Ziobro kurwo jebana!
Trzy razy okrążamy ogród.
Na miejsca? Gotowi? Start!
Dlaczego tak hałasujecie? Nie mogę oglądać telewizji.
Tutaj trwa wyścig, babciu.
Koniec drugiego okrążenia, a George wciąż na czele. Ojej, z samochodu George'a odpadło koło.
Gdzie jest główny?
Tu jestem!
Co mamy zrobić?
Szybko, załóżcie koło!
Już się robi.
I tak Borsuk, Dorota Lanton, Joanna Domańska, Andrzej Chudy, Robert Kowalski, Leszek Filipowicz i dialogi Renata Czyżewska, reżyseria Jerzy Różewicz.